Witajcie, z tej strony kanał Ciekawostki z całego Wszechświata. Na tym kanale będą filmiki z różnych dziedzin. Codziennie będzie przypadać coś innego, bo w końcu to są ciekawostki z całego wszechświata. Więc zapraszam Was do rozwijania mojego kanału, zostawiając łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, komentarz dla zasięgu i udostępnianiem innych. Zaczynajmy w takim razie. Na świecie są tysiące sztuk walki, pozwalające nam osiągnąć wysokie umiejętności po robienie pompek na jednym palcu bez nóg. To są mistrzowie Shaolin, którzy tak potrafią. Dam zdjęcie w tle. Po otrzymanie wysokiej sprawności na stare lata i jasności umysłu. Poznajmy taką osobę, która dożyła sędziwego wieku, utrzymując ciało w świetnej kondycji ruchowej, niż niejeden dzisiejszy nastolatek. Tak więc zobaczcie wideo mistrza Lu Zijana. Mistrz na tym nagraniu ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Jest to naprawdę niespotykane. Są też nagrania starsze, kiedy miał ponad sto stówkę i robił z taką samą perfekcją techniki. Zobaczcie. Nie potrzebuje laski, utrzymuje jasność umysłu duchową i fizyczną. To właśnie pozwalają nam osiągnąć sztuki walki. Prawda, że coś niesamowitego. Zobaczmy teraz drugie nagranie mistrza Lu Zijana, gdzie miał sto siedemnaście lat i utrzymywał formę w dobrej kondycji. O. Mamy wygląd na mistrza i obczajcie. Mistrz trenował chińskie sztuki walki. Zaraz dowiemy się więcej. Chyba taoizm. I poznamy kilka szczegółów z jego życia. Tak więc widzicie, że sport to zdrowie, tylko że nie sport wyczynowy, tylko taki, w którym się ruszasz i możesz ciągle trzymać sprawność ciała, rozciągać go, żeby się nie zastało. Widzicie, moi drodzy, Ruchy lekkie, które tylko, żeby był ruch. Określone schematy. Można nazwać to kata po japońsku, czyli formy. Dobrze. Tak więc teraz przejdźmy trochę do ciekawostek o mistrzu Lu Zijanie. Lu Zijan osiągnął wiek stu osiemnastu lat, pełen wigoru i jasnego ducha. Urodził się w Chinach kontynentalnych w prowincji Hubei w dziewiętnastym roku panowania cesarza Guangxu z dynastii Qing, piętnastego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Dobrze znany artysta sztuk walki kierujący linią taoizmu Smoczych Bram. W dwa tysiące drugim roku otrzymał stopień dziewiąty dan, Duan, najwyższa ocena w chińskim systemie rankingowym sztuk walki. W dwa tysiące dwunastym roku został uznany za najstarszego żyjącego obywatela Chin, a także najstarszego żyjącego człowieka. I Lu przypisał swoją długowieczność wieloletniej praktyce sztuk walki i długowieczności Qigong. To musicie przeczytać o tym, co to było to Qigong, żeby dowiedzieć się więcej. Ok. Był wielokrotnym medalistą. Na przykład w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku został złotym medalistą ogólnopolskiego turnieju sztuk walki Złotego Lwa. Otrzymał specjalną złotą nagrodę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku na turnieju boksu i kilka razy w kolejnych latach. Znał się dobrze na medycynie i z powodzeniem leci, leczył wiele pacjentów w całych Chinach. Był to człowiek uzdolniony, gdzie możecie sobie wpisać w internecie Lu Zijan i zobaczyć tego niesamowitego człowieka. W tym filmiku zakończymy sobie w tym momencie najstarszy mistrz żyjący na świecie. Taka oto ciekawostka. Tak więc napiszcie, co o tym myślicie w komentarzach, czy warto uprawiać sport. Sport to zdrowie. I czy może być, uprawiacie jakieś sztuki walki, albo nie wiem, kolarstwo, czy po prostu uczycie, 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 uczycie się kopać na piłce nożnej innych i piłkę. Tak, moi drodzy. Tak więc to wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam Was, do usłyszenia w następnych filmikach. Cześć, pa.